Cześć! Cześć, witajcie, ja jestem Gufi. A w dzisiejszym, o kurwa, odcinku zagramy sobie w G T A pięć Online, jak zawsze. Na tym kanale praktycznie cały czas jest G T A. E, w końcu mo- możliwe, spodziewajcie się, że możliwe pojawi się w końcu inna seria. E, ale możliwe, to nie jest pewne. To zależy od mojego... Chce mi się, albo mi się nie chce. To wiecie, to jest takie pół na pół. A może mi się chcieć, a może mi się nie chcieć. Ale postaram się wprowadzić jakieś e, inne rzeczy tutaj. Eee, więc żeby nie było. Dlaczego mam znowu jakąś czerwoną kropkę? Ja nie wiem, o co chodzi z tą czerwoną kropką, naprawdę. Zaraz sobie to sprawdzę, zaraz sobie to sprawdzę. Co za czerwona kropka? Czemu ona jest tu? Przeciwnicy. Aha, mam przeciwników tam. No dobra. Nie wiem, o co chodzi. My jedziemy sobie, w sumie lecimy tam, gdzie mamy lecieć. Robimy znowu przygotowania do kolejnych e, zleceń z warsztatu, które są po prostu no, aktualnie, kiedy to nagrywam, mega opłacalne. Bo premiera z trzy no nie zdarza się codziennie. E, a pieniądze dzięki temu są naprawdę fajne. Więc e, lecimy. Pominąłem jeden tydzień, w którym była premiera Z dwa na e, ala napad. Bardziej w sumie też misję z e, agencji. Dwa miliony dało się zarobić, to też w sumie nie jest ciężkie. No ale... Ale to pominąłem jak debil.
And get your ass back to the auto shop.
Uuu. Dobra, na glebę. Pum, pum, pum. Pum. Okej. Nie, nie, nie żyje. Nie dycha, nie dycha. A więc idziemy sobie dalej. A dalej mamy pewnie kolejnych przeciwników, no bo wiadomo, nie może być za łatwo, wiadomo. Okej. Dobra, idziemy sobie w górę i tu. Przeładowanie.
Czy ja umiem? Nie umiem. Umiem. Dobra. Ładnie. Bierzemy sobie to. Ładunki wybuchowe. W ogóle wam nie powiedziałem, robimy y, z lostami, siedziby losów. Zapomniałem powiedzieć, ja, ja już wybrałem, bo same były takie średnie. E, ja gadałem przez telefon, stwierdziłem, wybiorę już. Why not, co nie? Czemu mam się dostać do siedziby lostów? A może ja dwie torby muszę? O kurde, to ja jednej nie zlokalizowałem. O, a, e. Kaj ona może być? Odszukaj i ukradnij. No fajnie, fajnie. Ale ona jest chyba u góry. A, bo tutaj jest jeszcze jakieś wejście. A, bo my tu jeszcze z jakiegoś sejfu będziemy kradli coś. Kurczę, naprawdę ewidentnie dawno robiłem tę misję. Nie pamiętam jej. Kradniemy te dokumenty. I teraz pieprzamy. Ja jestem jakiś rozkojarzony normalnie. Ja nie myślę. O kurde. Ale spokojnie, my tu damy sobie radę. Jestem na tyle daleko, a my mamy opresora, że nawet w nas nie trafią. Więc na luzie, na luzie. A, kocham robić takie misyjki, gdzie po prostu nie męczę się, nie męczę się, nie wkurzam się. Eee, jest po prostu idealnie. Jest po prostu idealnie. Tak, tak mi się wydaje. Dobra, rozstrzelany perfekcyjnie. No, przy okazji za ten czas, jak e, nie nagrywałem przez chwilę, e, no bo zanim zacząłem nagrywać, to jeszcze gadałem przez ten telefon, to wam mówiłem, to, to co? A, no to sobie odebrałem pieniążki z klubu. Mamy takie aktualnie pieniążki. Dobra, metoda transportu będzie, będzie robiona teraz. Metoda transportu.
Znowu na wyspę Elizejską. O, tak. Nawet nie wiedziałem, że tak to się nazywa. Ja to nazywałem Doki V dwa. Tak szczerze. Nie miałem pojęcia, że to się nazywa jakaś wyspa. Nie kojarzę, żeby w ogóle to przedtem nazywali wyspą. Ale, ale, ale może nie ogarnąłem, nie wiem. Trochę zmęczony, niewyspany jestem. Potem jeszcze trzeba to wszystko pomontować, powrzucać. Zajmie mi to pewnie przez weekend jakoś czas.
When you get to the docks, all I need is a picture of that dock worker's clipboard or some shit, alright?
A potem pewnie znowu odinstaluję na jakiś czas G T A, żeby pograć sobie w coś innego, no bo nie mogę tylko w G T A grać.
Anything that's got info on how they moving the meth, send it to me.
Szczególnie, że nowy sezon wchodzi do Fortnite'a, ale chciałbym.
You can wait for them lawsuits to bounce, or you can run right in there and get it. I don't give a shit. This is a strictly results-based operation, y'all.
O kurczę. Nie spodziewałem się takiego strzału, takiego nokautu. Czy on wpadnie do wody? Nie, już myślałem. Byłoby y, śmiesznie. Gdzie ty tam się kitrasz? Dobra, tego dokumentu mamy zrobić zdjęcie. Kurde. Noż. Wypierdzielać mi stąd. Psujecie mi zadanko. Muszę zrobić pewnie bliżej po prostu. Może tak? Nie. A pierunie. Może teraz. Teraz zaliczę? Teraz zaliczyło. Fajnie.
Mm, okay. So they shipped the meth out of Stab City in those raw fuel tankers. Ha ha. Shit sound like a party. I Reckon it's gonna be no problem to steal the next shipment. We'll need a truck that can pull that tank, though. So open your eyes and see if there's any laying around there. Drive it up to the container yard south of Stab City. The client said his guys will babysit that shit.
Patrzcie, robimy same heady. Pum, pum, pum i pum. O kurde, pum, pum. Dobra, ukradnij ciężar. O, to jest. To bierzemy, no. Jak trzeba, to trzeba, no. To kradniemy. O kurde, i teraz siedem kilometrów jazdy. No nic. Trzeba to trzeba. Jedziemy. Ło. A, mało brakowało i bym nie wyrobił. To by było. Dopiero to by było. Ale na szczęście się udało. No bo teraz sześć kilometrów jazdy tym tirem. To może być naprawdę ciekawa jazda. Pomyliły mi się gry ewidentnie z Eurotruckiem. Miałem nagrać do was G T A, no ale, ale dzisiaj w sumie American Truck dzisiaj. Bo jesteśmy w Ameryce, Ameryce. Ameryczka, wyświetlenia, fiu, fiu, oh fuck. Oj, nie mamy szyby. Taka Ameryczka i wyświetlenia właśnie. Tak to już właśnie bywa. O fuck. Mogłem sobie tam dalej pojechać, skręcić, ale no, już ciul. Ważne, żeby dojechała. Najwyżej po drodze, jak znajdziemy jakąś, to wymienimy sobie tira. O, zostaw ciężarówkę w składzie Harmony. W składzie w Harmony, o.
Możecie mi widzowie napisać, co tam u was słychać ciekawego. Jak wam dzionek minął. Nie wiem, w jaki to dzień będzie, czy to będzie weekend ten odcinek wrzucony, czy w tygodniu. Więc po prostu jak wam dzionek minął. Co porobialiście ciekawego? A ja takie komentarze lubię poczytać, albo co chcecie zobaczyć na kanale, to też z chęcią przeczytam. Ach, ale z ciebie bambik. Nie masz fałdolców. Pum, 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 pum. Kino akcji normalnie. Pum, pum, pum. Pum. Pum, pum. Pum, pum, pum. Ojej. Pum, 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 pum. Oj, takiego zwrotu akcji się nie spodziewałem. Pum, pum. Przeładowana. Pum, pum. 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 Powiedzcie, że tylko ja tak, że nie tylko ja tak lubię robić. Proszę. <laughs> To będzie trochę, trochę dziwnie się będę czuł, jeżeli tylko ja. Dobra, zostawiłem, podjechałem pięknie. Ja, ja już po wędlinkę przyjechał. Halina. Halina, ja już po wędlinka. Ja, ja już po wędlinka przyjechał, jo. No i co tak krzyczycie, ludzie? Boziu, Boziu, masakra, masakra. Dobra widzowie, więc to by było na tyle. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie taktyczną łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu pod filmem, że chcecie więcej tego typu odcinków. A ja już się będę zabierał do nagrania napadu z tej części lostów. Więc no, trzymajcie się, cześć, cześć.